Dzisiaj sięgamy po Księgę Objawienia świętego Jana. Sięgamy do rozdziału drugiego i wersety od osiemnastego do dwudziestego trzeciego. To jest fragment listu, który Jezus Chrystus pisze, czy też napisał do kościoła w Tiatyrze. A do anioła zboru w Tiatyrze napisz: to mówi Syn Boży, który ma oczy jak płomień ognia, a nogi jego podobne są do mosiądzu. Znam uczynki Twoje i miłość, i wiarę, i służbę, i wytrwałość Twoją. I wiem, że ostatnich uczynków Twoich jest więcej niż pierwszych. Lecz mam Ci za złe, że pozwalasz niewieście Izabel, która się podaje za prorokinię i naucza, i zwodzi moje sługi uprawiać wszeteczeństwo i spożywać rzeczy ofiarowane bałwanom. I dałem jej czas, aby się upamiętała, ale nie chce się upamiętać we wszeteczeństwie swoim. To też rzucę ją na łoże, a tych, którzy z nią cudzołożą, wtrącę w ucisk wielki, jeśli się nie upamiętają w uczynkach swoich, a dzieci jej zabiję. I poznają wszystkie zbory, że ja jestem Pan, że ja jestem ten, który bada nerki i serca, i oddam każdemu z was według uczynków waszych. Ja wiem, że kiedy pada imię Izabel, to przynajmniej połowa kościoła stoi na baczność i nadstawia uszy. Ale chcę was rozczarować, moi kochani, bo nie będę się zajmował dzisiaj tym imieniem, ale biorąc pod uwagę tekst, który przeczytaliśmy, chciałbym dzisiaj to, no, to moje poselstwo, poranne poselstwo, skierować do tych ludzi, którzy mają takie dziwne inklinacje w swoim życiu, aby nieustannie żyć w buncie. Buntują się przeciwko pastorom, buntują się przeciwko samemu Jezusowi, buntują się przeciwko zborowi, buntują się przeciwko wszelkim zasadom. Można powiedzieć, że nawet się buntują sami przeciwko sobie, dlatego że mają taką po prostu naturę.
Ten fragment listu do Kościoła w Tiatyrze mówi nam, że Kościół w Tiatyrze wcale nie był takim złym kościołem. Bo sam Pan Jezus powiada, że w tym kościele było wiele dobrych uczynków, wiele miłości, dużo wiary, dużo służby, dużo wytrwałości. I można powiedzieć, że była to tendencja wzrastająca. Tak mówi werset dziewiętnasty. Ale jednocześnie w tym kościele, obok tego dobra, które tam niewątpliwie miało miejsce i rozwijało się, doszło do sytuacji, w której część kościoła pozwoliła sobie na absolutny bunt wobec tego wszystkiego, co robili pozostali. Jaka była przyczyna tego buntu? No i tutaj musielibyśmy naprawdę poważnie się zastanowić nad tym problemem, a, war- a warto, bo jest nad czym się zastanawiać. Powiem tylko krótko. Gdzieś ten, ten bunt ogniskował się wokół kobiety. Czy ona naprawdę nazywała się Izabel, czy też chodziło raczej o to, żeby pokazać, że jest pewna ciągłość w buncie, który gdzieś kultywują kobiety. Pamiętamy Izabel ze Starego Przymierza jeszcze. To tak naprawdę nie ma większego znaczenia, natomiast ma znaczenie coś innego. Mianowicie fakt, że jeśli, jeśli do buntu, jeśli do zwiedzenia w jakiś sposób prowadzą kobiety, to one robią to dosyć długo, systematycznie, skutecznie, zawsze pod przykryciem miłości, zawsze pod przykryciem czegoś dobrego, jakiegoś pokoju, natomiast zawsze oznacza to łamanie zasad. Łamanie zasad. I problem z tą kobietą polegał na tym, że ona po prostu łamała zasady. Jakie zasady łamia, łamała? Pozwoliła, pozwoliła, czy też raczej dawała przykład, jak uprawiać wszeteczeństwo, a także pozwoliła na to, aby ludzie w kościele zaakceptowali fakt, że to, co zostało wcześniej ofiarowane bożkom, uważać za coś świętego i godnego spożywania właśnie jako daru, który został ofiarowany bożkom. Więcej o tym czytamy w, w listach do Koryntian.
Ale, no jak mówię, cenzus czasowy nie pozwala nam na to, żeby rozwinąć ten temat. Może przy innej okazji. Z tego, co powiedzieliśmy, najważniejsze jest to, żebyśmy byli bardzo ostrożni. Jeżeli ktoś nas odwodzi od zasady, zasadą jest w zborze co? Wierność Bożemu Słowu, wzajemna miłość. Miłość do Chrystusa, miłość do Boga, a poprzez miłość do Chrystusa i do Boga miłość do wszystkich członków społeczności. Jeżeli ktoś łamie te zasady, to nawet jeśli to robi naprawdę z uśmiechem, jak anioł światłości, to należy bezwzględnie taką osobę napomnieć, a jeśli nie chce zmienić swojego życia, należy ją usunąć z społeczności. I to bezwzględnie, bez oglądania się na cokolwiek, ponieważ tacy ludzie niszczą Kościół od wewnątrz. Tu oczywiście jest mowa o kobietach, bo kobiety właśnie mają tę tendencję do tego, żeby tworzyć zawsze herezje, które są bardzo delikatne, subtelne, zawsze gdzieś tam mające z tyłu głowy miłość, ciepło, dobro rodziny i tak dalej, i tak dalej. Ale tak naprawdę jest to diabelska robota, która niszczy Kościół. Ta kobieta, ta niewiasta, którą Biblia nazywa Izabel, uważała siebie za prorokinię. Czyli to, co ona powie, mówiła, to, co wypowiadała, twierdziła, że mówi w autorytecie samego Boga. I uwaga, jeżeli ktoś tak robi, to trzeba pamiętać, że w Nowym Testamencie dar prorokowania podlega ocenie. To nie jest czas Starego Przymierza. W czasach Starego Przymierza można powiedzieć, że prorocy mówili ex cathedra. Koniec, kropka. Powiedział prorok, nie ma dyskusji. To jest wola Boża. Oczywiście tym, co wyróżniało fałszywych proroków, był fakt, że nie spełniały się ich proroctwa. Ale w Nowym Testamencie, kiedy wszyscy mamy Ducha Świętego, kiedy wszyscy jesteśmy, jak mówi Słowo Boże, ludem proroczym i kapłańskim przy okazji, to skoro tak, to wszyscy mamy prawo oczywiście do prorokowania, ale też wszyscy mamy prawo do rozstrzygania, czy proroctwo jest prawdziwe. Więc nie wolno przyjmować czyichkolwiek słów jako wyroczni, ale należy je zbadać. Należy je zbadać. I gdyby to zrobiono właśnie w Tiatyrze, to prawdopodobnie problem zostałby bardzo szybko rozwiązany, ale nie zrobiono tego. Z jakich względów? No, też można się nad tym zastanawiać, ale można ich wymienić bardzo wiele.
Ta kobieta uczyła kompromisu, kompromisu ze światem, kompromisu religijnego. Wszystko po to, żeby był pokój, żeby był spokój. Być może po to, żeby Kościół nie, nie był kościołem cierpiącym, nie był kościołem męczenników. No bo przecież najważniejsza jest rodzina i najważniejsze jest to, żebyśmy wszyscy przeżyli. Ktoś powie, no ale co w tym złego? No właśnie wszystko to jest złe. I kończąc, najważniejsza rzecz, najważniejsza. Bóg mówi, że dał jej czas, aby się opamiętała. Czyli Bóg nie jest takim satrapą, który natychmiast wylewa swój gniew. Nie, On jej dał czas. Ale ona się nie upamiętała. I ona się nie chce upamiętać. Dlaczego ktoś w taki sposób funkcjonuje? Bo jest pewny siebie, jest pyszny, pełen pychy. To są zwykle ludzie, którzy nie potrafią ani przepraszać. To są ludzie, którzy uważają się za nieomylnych. To są ludzie, którzy uważają, że mają nieomylnego ducha. Bóg mówi, dobrze, daję ci czas, ale jeśli przekroczysz tę cienką czerwoną linię, tę granicę, to ten czas zostanie ci zabrany. Rzucę ją na łoże. To rzucenie na łoże może oznaczać w moim przekonaniu tylko jedną rzecz, że ta kobieta doznała ciężkiej choroby. Bo to był być może jedyny sposób na to, żeby ją wyłączyć z aktywnego niszczenia Kościoła. Została rzucona na łoże, zachorowała. A co z tymi, którzy z nią cudzołożyli, czyli razem z nią uprawiali wszeteczeństwo? Bóg mówi, że wtrąci ich wielki ucisk. Kto będzie uciskał tych ludzi? No przecież nie współwierzący, nie miłujący Boga, ale najprawdopodobniej Bóg odda ich pod władzę albo samego diabła, albo pod władzę władzy świeckiej, która nauczy ich, jak się powinni zachowywać. Ale też mówi coś bardzo ważnego Bóg, że to jest warunkowe, jeśli się nie upamiętają, bo jeśli się upamiętają, wyznają swój grzech, to Boży Sąd zostanie zatrzymany. A dzieci jej zabiję. Brzmi to strasznie, ale co tak naprawdę ma na myśli Bóg? On ma na myśli to, co urodziło się z tego wszeteczeństwa, to, co urodziło się z tego zła, które uprawiał, uprawiała ta kobieta i jej poplecznicy.
Były jakieś owoce tej działalności, a Bóg mówi, ja to zabiję, ja to zniszczę, nic z tego nie zostanie. I to jest coś niezwykłego. Ludzie, pozostańmy wierni Chrystusowi, nie bójmy się wierności. Pozostańmy wierni naszemu Zbawicielowi, a jeśli będziemy wierni, jeśli będziemy pełni miłości, jeśli będziemy się twardo opowiadali po stronie Słowa Bożego, to Bóg sam dokona oczyszczenia, sam zniszczy owoce zła, a my będziemy oglądali Jego tryumf, nie swój tryumf, Jego tryumf, tryumf Jezusa Chrystusa. Bóg mówi, że On bada i nerki, i serca. Serce, wiadomo, symbol tego wszystkiego, czym żyjemy, Bóg o wszystkim wie. Nerki to jest wszystko to, co przepływa przez nas, nasz organizm. Nerki mają za zadanie oczyszczać nas, nasz organizm, a ten cały brud mają wydalać. Bóg bada to wszystko. Bóg ma oko na każde zło, które zostaje przysłonięte, zasłonięte, ale On o wszystkim pamięta. I na koniec Bóg mówi, że odda wszystkiemu, odda każdemu według uczynków, jakie popełnia. Każdy zapłaci za swoje uczynki. Wbrew temu, co być może nawet niektórzy komentatorzy twierdzą, ja uważam ten list do Kościoła w Tiatyrze za bardzo pozytywny. Tak, Jezus na końcu oczywiście gani ten Kościół i, no i mówi, że pewne rzeczy są niewłaściwe. Zgoda. Natomiast to, co widzimy, jak Bóg dba o swój Kościół, jak troszczy się o swój Kościół, jak oczyszcza swój Kościół, jak niszczy zło w swoim Kościele, ale tylko wtedy, kiedy w tym Kościele pozostają ludzie, którzy są Mu wierni i którzy nie dali się zwieść, nie dali się oszukać, nie pozwolili sobie na to, aby stanąć po stronie diabła i po stronie świata. Uważajmy na tych wszystkich, którzy mają pomysły niezgodne z wolą Bożą. A co jest niezgodne z wolą Bożą? To, co znajdujemy w Słowie Bożym jako naganne. To bardzo łatwo sprawdzić, bardzo łatwo zbadać. Nie trzeba, naprawdę nie trzeba być teologiem. Niech nas Bóg błogosławi. Amen.